Welcome to one of this year's most challenging races, where the combination of high speed and complex corners makes this one of the drivers' favourite tracks. It's time for the Japanese Grand Prix. I'm really excited to see if Sebastian Vettel can take advantage of being on pole for today's race and go on and claim that win.
There are a lot of variables that can cause a driver to be happy with the car one day to struggling with it the next. Track temperature, excessive tyre wear, or a change of fuel load can all affect the feel of a car. He'll definitely be hoping that when the race gets underway, he's got the same balance as he enjoyed in qualifying.
This season so far has been a return to form for Ferrari. The team from Maranello have produced a great car this year, which has conquered all before them.
Ferrari haven't won the Constructors' Championship since two thousand and eight, when Kimi Räikkönen was last at the Scuderia. For a team that has won sixteen titles, this has been a comparatively long wait to get back to the top of the pile.
Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny odcinek z F jeden dwa tysiące piętnaście z serii Mistrzostwa z Sebastianem Vettelem. Przed nami czternasta runda tych mistrzostw, czyli Grand Prix Japonii na torze Suzuka. I do tego wyścigu wystartujemy z pierwszego pola startowego. Już nam zgasły czerwone światła i Nico Rosberg rusza lepiej od nas i do pierwszego zakrętu to on będzie prowadził w tym wyścigu. Kimi walczy z Lewisem za naszymi plecami.
Conditions to remain dry for a while. We will update you if the outlook changes.
No widać teraz, że mamy zdecydowanie lepszą prędkość od Rosberga i za moment, y, próbujemy to przekuć w odzyskanie prowadzenia. Będzie teraz atak, no i wracamy na prowadzenie i to pierwsze okrążenie skończymy na tym prowadzeniu.
Oj, teraz troszkę za szeroko w tym nawrocie, z czego korzysta Rosberg, bo znacznie się do nas zbliżył. Cały czas się trzyma za nami poniżej tej sekundy, a to oznacza, że będzie mógł skorzystać z D R S-u już na tym okrążeniu. Na prostej startowej oczywiście ten D R S tylko jest na tym torze. No i teraz to, o czym mówiłem, Rosberg ma teraz otwarte tylnie skrzydło i wyprzedza nas bez problemu.
You're losing time to Rosberg. He's cutting your lead by a second a lap.
Właściwie to już nas zaczynał atakować, jak jeszcze tego D R S-u nie miał włączonego. No i Rosberg obejmuje prowadzenie, ale my teraz po szerokiej, ależ to pięknie się udało zmieścić między Rosbergiem a granicami toru i po zewnętrznej go w pierwszym zakręcie jeszcze zdołaliśmy objechać. No to było naprawdę niezłe.
In terms of fuel, we're now at about seventy-five percent of our starting load. seventy-five percent fuel remaining.
Będzie druga próba Nico Rosberga. Zrównuje się z nami. No i nas wyprzedza teraz. I tym razem tutaj go nie wezmę po szerokiej, natomiast już kilka razy go uderzyłem w tył bolidu. No i tracimy prowadzenie. Rosberg sobie z nami poradził. Ale oczywiście trzymamy się na jego tylnym skrzydle.
Jesteśmy blisko, spróbuję tutaj go w nawrocie zaatakować. Trochę oczywiście nas szerzej wyrzuci i chyba nici. Chociaż wyjechaliśmy na równi i teraz wydaje się, że mamy lepszą prędkość. A więc jednak wracamy na prowadzenie. Ale nie na długo, bo na tym okrążeniu zjeżdżamy do alei serwisowej. Pytanie, czy Nico zostanie? Czy zjedzie z nami razem? No Nico tutaj nie odpuszcza, jeszcze próbuje.
Box, box, box.
Ale tutaj już no, zabrakło miejsca dla niego. Nurkujemy do alei serwisowej. I Nico jeszcze zostaje na torze.
Go, go now.
Już opuszczamy aleję serwisową i widzę na minimapce, że zbliżają się tu jacyś wolniejsi kierowcy.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
I żeby nic się tutaj nie wydarzyło czasami. No, na szczęście przed kwiatem wyjeżdżamy. Przed nami tylko Jenson Button. Myślę, że nie powinniśmy mieć większych problemów z wyminięciem go za moment. No i wyprzedzamy teraz kierowcę McLarena w nawrocie.
The car behind is on standard revs. Car behind is running standard revs. sixty percent of our starting fuel remains. That's sixty percent of our starting fuel.
Raikkonen's taken the lead.
Już tutaj problemy ze złapaniem trakcji na wyjściu z ostatniego zakrętu. Wyjeżdża tutaj Nico Rosberg i jesteśmy oczywiście przed nim. Pytanie, jaka będzie nasza przewaga, czy Nico za moment znowu nie będzie nas atakował, ale wydaje mi się, że no, na pewno jest to powyżej sekundy. Byle to utrzymać.
Okay, tyres still looking good, Nick.
Daniel Kwiat trzeci, ale on chyba jeszcze ma pit stop do, do zrobienia.
Let's keep them that way for as long as we can. We've pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Nad Rosbergiem mamy jeden i siedem dziesiątych sekundy przewagi. No i tak jak mówiłem, Daniel Kwiat jeszcze musi do alei serwisowej zjechać. Właśnie to robi w tym momencie.
We have approximately fifty percent of our initial fuel load remaining. fifty percent remaining.
Do końca wyścigu jeszcze trzy okrążenia. Nad Rosbergiem mamy już trzy i pół sekundy przewagi, a więc bezpieczna.
Rosberg's losing a small amount of time to you each lap.
Jeżeli nic tutaj, żadnego błędu nie popełnię, to powinniśmy to na spokojnie dowieść.
We've burned off three quarters of our initial fuel load.
Tymczasem nie wiem, czy Hamilton dowiezie trzecią pozycję, bo właśnie wyprzedził go nasz kolega z zespołu Kimi Raikkonen.
There's twenty-five percent remaining.
Oczywiście bardzo ważna dla nas jest ta rywalizacja. Teraz Hamilton odzyskuje tą trzecią pozycję, a ja prawie się rozbiłem na wyjeździe z ostatniego zakrętu. Blisko tam było, żebyśmy uderzyli w tą bandę. Na szczęście wszystko ok.
Rosberg's losing a small amount of time to you each lap.
Rozpoczęliśmy to ostatnie okrążenie. cztery sekundy przed Rosbergiem. No i Kimi z, Ra- Kimi z Hamiltonem tam cały czas walczą o tą trzecią pozycję. Bardzo istotna walka, jeśli chodzi o punkty w klasyfikacji konstruktorów. I w sumie pojedynek między nimi, bo Kimi ostatnio wyprzedził Lewisa w klasyfikacji kierowców.
Right, just ten percent of fuel left now. ten percent. The car behind is running on full revs. Mix three, he's gonna attack.
No i przekraczamy linię mety. Wygrywamy Grand Prix Japonii, drugi Rosberg, trzeci Hamilton, jednak Kimi tam przegrał tą rywalizację na samej końcówce. A nie, jest Kimi tutaj. No to jeszcze musiał odzyskać tą pozycję przed samą metą. Zobaczymy, jaka tam była różnica między nimi.
So it's Sebastian Vettel who's brought home the race win today.
No i mamy wyniki tego wyścigu.
He mastered the conditions and produced a dominant drive to take the win.
Jaka różnica między Hamiltonem a Raikkonenem? No jedna dziesiąta sekundy tam musieli do samego końca walczyć.
It really was a wonderful performance, and one that the team will be celebrating for some time to come.
No to jest mniej więcej długość bolidu, ta jedna dziesiąta.
That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye, and see you again next time.
No może troszeczkę więcej. Za moment przejdziemy do klasyfikacji kierowców, bo to nas oczywiście bardzo interesuje, jaka jest ta nasza przewaga. osiemdziesiąt dwa punkty przed Nico Rosbergiem. No, jesteśmy już blisko zapewnienia sobie tytułu mistrza świata tak naprawdę, bo jeżeli w następnym wyścigu zdobędziemy osiemnaście punktów więcej od Nico Rosberga, to już mamy zapewniony ten tytuł, bo teraz jest jeszcze sto dwadzieścia pięć punktów do zdobycia. Jeśli bym zdobył osiemnaście punktów więcej od Rosberga, to do zdobycia byłoby jeszcze sto punktów potem, co dawałoby nam już tytuł. A w klasyfikacji konstruktorów dziewięćdziesiąt pięć punktów przed Mercedesem. Znowu powiększamy przewagę.
No i co? W tym materiale to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam również do opisu, tam też coś można znaleźć i będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!